Patrzyłam na trumnę mojego męża Marka, gdy moja własna siostra Katarzyna wstała podczas stypy i bez cienia wstydu ogłosiła przy wszystkich gościach, że mój siedemnastoletni syn Piotr nie jest moim biologicznym dzieckiem, lecz jej. Kieliszek wypadł mi z ręki, rozbijając się o podłogę. Zanim zdążyłam zareagować, Katarzyna dodała z triumfalnym uśmiechem, że Marek zostawił jej w testamencie nasz rodzinny dom w Krakowie, dom, który należał do naszej rodziny od trzech pokoleń. Szok na twarzach gości, cisza jak w kościele, a potem chaos. Mój syn, a raczej chłopiec, którego przez siedemnaście lat wychowywałam jak własne dziecko, patrzył na mnie z przerażeniem w oczach, szukając zaprzeczenia, którego nie mogłam mu dać. Nie wiedziałam wtedy jeszcze, że to dopiero początek lawiny rodzinnych sekretów, które miały wyjść na jaw tego dnia. Ani tego, że za kilka godzin to ja będę tą, która ostatecznie zniszczy rodzinny mit budowany przez dekady kłamstw. Moja rodzina zawsze uchodziła za wzór w naszym małym miasteczku pod Krakowem. Ojciec, szanowany lekarz w miejscowym szpitalu, matka, nauczycielka w liceum, do którego uczęszczała połowa mieszkańców. Ja i moja młodsza o trzy lata siostra Katarzyna byłyśmy wychowywane według surowych zasad: dobre oceny, niedzielna msza w kościele, szacunek dla starszych i żadnych skandali. Na zewnątrz wszystko było idealne. Za zamkniętymi drzwiami naszego domu przy ulicy Lipowej rzeczywistość wyglądała inaczej. Ojciec, despota z wybuchowym charakterem, matka, uległa kobieta, która nigdy nie stanęła w naszej obronie. A między mną a Kasią narastała rywalizacja podsycana przez rodziców. Dlaczego nie możesz być jak Anna, słyszała ciągle moja siostra. Anna dostała same piątki, Anna pomaga w domu, Anna nie sprawia problemów. Pamiętam jak dziś Wigilię, gdy miałam szesnaście lat. Rodzina zjechała się z całej Polski, ciotki, wujkowie, kuzynostwo, wszyscy przy jednym stole. Ojciec, jak zwykle, przechwalał się moimi osiągnięciami. Nasza Anna dostała stypendium naukowe, będzie studiować medycynę, pójdzie w moje ślady. A potem zwrócił się do Kasi. A ty, jakie masz plany poza imprezowaniem i wagarami? Kasia, wtedy trzynastoletnia, spuściła głowę, a łzy kapały jej do talerza z barszczem. Nikt nie zareagował, nikt jej nie pocieszył.
Podczas studiów przeprowadziłam się do Krakowa. Tam poznałam Marka, przystojnego studenta prawa, który zawrócił mi w głowie. Po roku wzięliśmy ślub, ku niezadowoleniu moich rodziców. Za młoda jesteś, studia najpierw skończ, powtarzali. Ale ja chciałam uciec od nich jak najdalej. Z Markiem wydawało się to możliwe. Trzy lata później, w dwa tysiące siódmym roku, zaszłam w ciążę. Byłam wtedy na ostatnim roku medycyny. Marek pracował już w kancelarii. Wydawało się, że wszystko układa się idealnie. Rodzice w końcu zaakceptowali nasz związek, a nawet przepisali nam rodzinny dom w Krakowie jako przedwczesny spadek, gdy dowiedzieli się o ciąży. Następne pokolenie powinno dorastać w rodzinnym gnieździe, powiedział wtedy ojciec podczas uroczystej kolacji. Kasia w tym czasie przeżywała trudny okres. Rzuciła studia pedagogiczne, imprezy, przypadkowi mężczyźni, problemy z alkoholem. Rodzice umyli ręce. Ona zawsze była trudnym dzieckiem, mawiała matka z westchnieniem. Przyjęłam siostrę pod nasz dach, gdy została eksmitowana ze swojego mieszkania. Marek nie był zachwycony, ale zgodził się. Tylko na kilka miesięcy. Z tych kilku miesięcy zrobiły się dwa lata. Kasia mieszkała z nami, gdy urodził się Piotr. Pomagała przy dziecku, gdy wróciłam do pracy w szpitalu. Wydawało mi się, że nasza relacja się poprawia, że w końcu stajemy się prawdziwymi siostrami. Jak bardzo się myliłam. Na osiemnaste urodziny Kasi zorganizowaliśmy przyjęcie w naszym domu. Podczas toastu Marek wygłosił wzruszającą przemowę o tym, jak Kasia dojrzała, jak jest ważną częścią naszej rodziny. A potem wręczył jej klucze do małego mieszkania, które kupiliśmy dla niej w centrum Krakowa. Czas, żebyś miała własny kąt, powiedział. Pamiętam, jak Kasia rzuciła mu się na szyję, jak płakała ze szczęścia. To był nasz wielki gest, daliśmy jej szansę na nowy początek. Nie wiedziałam wtedy, że ten gest był przykrywką dla czegoś znacznie mroczniejszego. Nie wiedziałam, że za tymi uśmiechami i łzami wdzięczności kryje się sekret, który zniszczy wszystko, w co wierzyłam. Śmierć Marka była niespodziewana. Zawał serca w wieku czterdziestu siedmiu lat podczas porannego joggingu w parku Jordana. Lekarz powiedział, że zdarzają się takie przypadki, ukryta wada serca, której nie wykryły rutynowe badania. Jako lekarka nie mogłam przestać analizować, co przeoczyliśmy, jakie były symptomy. Jako żona po prostu nie mogłam uwierzyć, że go nie ma.
Pogrzeb odbył się na cmentarzu Rakowickim w rodzinnym grobowcu Kowalskich. Deszcz padał nieprzerwanie, jakby niebo płakało razem ze mną. Piotr, teraz już prawie dorosły mężczyzna, stał obok mnie, trzymając parasol, tak podobny do ojca, te same ciemne oczy, ten sam zarys szczęki. A może tylko chciałam tak myśleć. Kasia przyjechała z Warszawy, gdzie mieszkała od pięciu lat. Rzadko ją widywaliśmy, może dwa razy w roku, na święta i czasem latem. Mówiła, że prowadzi firmę konsultingową, że dużo podróżuje. Zawsze elegancka, zawsze z drogimi prezentami dla Piotra. Ciocia Kasia przywiezie ci coś fajnego, mówiła przez telefon, a mój syn czekał na nią z wypiekami na twarzy. Na stypie w restauracji pod Wawelem zebrało się około pięćdziesięciu osób. Rodzina, przyjaciele, koledzy Marka z pracy. Zamówiliśmy tradycyjny polski obiad, rosół, kotlet schabowy, kompot. Alkohol lał się strumieniami, wódka, piwo, wino. Marek by tego chciał, powtarzali jego przyjaciele, wznosząc kolejne tosty. Za Marka! Niech mu ziemia lekką będzie. Siedziałam przy głównym stole, między Piotrem a moją matką. Ojciec nie dożył tej chwili. Odszedł trzy lata wcześniej. Kasia siedziała naprzeciwko, rozmawiając intensywnie z Tomaszem, wspólnikiem Marka z kancelarii. Co jakiś czas zerkała w moją stronę, a jej wzrok wydawał mi się dziwny, jakby oceniający, kalkulujący. Mamo, wszystko w porządku? Zapytał Piotr, widząc, że prawie nie tknęłam jedzenia. Tak, kochanie, po prostu nie mam apetytu, odpowiedziałam, ściskając jego dłoń. Wujek Stefan, brat Marka, wstał, by powiedzieć kilka słów o zmarłym, o jego pasji do prawa, o tym, jak wiele rodzin uratował przed eksmisją, pracując często pro bono, o jego miłości do rodziny, do mnie i Piotra. Marek zawsze powtarzał, że jego największym szczęściem jest jego syn, powiedział Stefan, a mnie ścisnęło w gardle. Wtedy Tomasz, lekko już wstawiony, wtrącił. No, za dwa tygodnie mieliśmy otworzyć testament. Marek zrobił zmiany w zeszłym miesiącu. Mówił, że to ważne. Poczułam ukłucie niepokoju. Marek nic mi nie wspominał o zmianach w testamencie. Zawsze wszystko ustalaliśmy razem. Jakie zmiany? Zapytałam, starając się, by mój głos brzmiał normalnie. Tomasz już otwierał usta, by odpowiedzieć, gdy Kasia nagle wstała, stukając widelcem o kieliszek. Zapadła cisza. Chciałabym coś powiedzieć, zaczęła, a jej głos brzmiał nienaturalnie spokojnie.
Marek był wspaniałym człowiekiem. Dla mnie był kimś więcej niż szwagrem. Coś w jej tonie sprawiło, że włosy zjeżyły mi się na karku. Piotr wyprostował się na krześle, wyczuwając napięcie. Kasia, może to nie jest odpowiedni moment? Zaczęłam, ale ona uciszyła mnie gestem ręki. Przeciwnie, Anno, to dokładnie odpowiedni moment. Skoro Marek odszedł, prawda powinna wyjść na jaw. Jej oczy błyszczały dziwnie, może od łez, może od alkoholu, a może od czegoś zupełnie innego. Wszyscy zasługujemy na prawdę, zwłaszcza Piotr. Piotr spojrzał na mnie pytająco. Wzruszyłam ramionami, nie rozumiejąc, do czego zmierza moja siostra. Siedemnaście lat temu, kontynuowała Kasia, patrząc teraz prosto na mojego syna. Kiedy mieszkałam z wami, Marek i ja zbliżyliśmy się do siebie. Anna była ciągle w pracy, ratowała życie w szpitalu, a my zostaliśmy sami. Słuchałam jej słów, ale jakby z oddali, jak przez mgłę. Nie, to niemożliwe, ona nie mówi tego, co myślę, że mówi. Piotr, Kasia zwróciła się bezpośrednio do mojego syna, a jej głos złagodniał. Marek nie jest, nie był tylko twoim ojcem. On i ja jesteśmy twoimi biologicznymi rodzicami. Cisza, która zapadła, była tak gęsta, że można by ją kroić nożem. A potem wybuchł chaos. Kłamiesz! Krzyknęłam, zrywając się z miejsca tak gwałtownie, że przewróciłam krzesło. Jak śmiesz, w dniu jego pogrzebu! Kasia stała niewzruszona, z tym samym dziwnym półuśmiechem na twarzy. Nie kłamię, Anno, zapytaj matkę, ona wiedziała. Odwróciłam się do matki, która siedziała blada jak ściana. Jej ręce drżały, gdy sięgała po kieliszek z wódką. Mamo, mój głos załamał się. W jej oczach zobaczyłam odpowiedź, zanim zdążyła cokolwiek powiedzieć. Miało to zostać tajemnicą, wyszeptała matka. Dla dobra rodziny. Piotr siedział jak skamieniały, wpatrując się w swoje dłonie. Wokół goście szeptali, niektórzy zaczęli wstawać, niezręcznie szukając płaszczy, chcąc jak najszybciej opuścić to miejsce. I co jeszcze? Zwróciłam się do Kasi, czując, jak wzbiera ze mnie furia. Co jeszcze ukrywaliście przede mną? Testament, odparła spokojnie Kasia. Marek przepisał na mnie dom w Krakowie. Uznał, że to sprawiedliwe, biorąc pod uwagę okoliczności. W końcu to ja jestem matką Piotra.
To było jak kolejny policzek. Dom, który należał do mojej rodziny od pokoleń. Dom, w którym wychowywałam się ja, a potem Piotr. Tomasz? Spojrzałam na wspólnika Marka, szukając zaprzeczenia. Tomasz nerwowo poprawił krawat. Tak, taka była ostatnia wola Marka. Przepisał dom na Katarzynę, ale zostawił ci firmę, Aniu, i większość oszczędności. Poczułam, jak wzbiera we mnie histeria. Śmiech, który wydobył się z mojego gardła, brzmiał obco, prawie obłąkańczo. Więc wszyscy wiedzieliście? Wszyscy poza mną? Siedemnaście lat kłamstw? Piotr nagle wstał. Łzy spływały po jego twarzy. To prawda? Zapytał, patrząc na mnie błagalnie. Nie jesteś moją matką? Chciałam go przytulić, powiedzieć, że to wszystko kłamstwo, ale nie mogłam. Coś w głębi duszy podpowiadało mi, że Kasia mówi prawdę. Teraz wszystko zaczynało układać się w całość. Te dziwne spojrzenia, sekrety, zmiany w zachowaniu Marka w ostatnich miesiącach. Jestem twoją matką, Piotr, powiedziałam stanowczo. Może nie biologiczną, ale to ja cię wychowałam. To ja nie spałam po nocach, gdy miałeś gorączkę. To ja uczyłam cię jeździć na rowerze. To ja, Piotr pokręcił głową, cofając się. Całe moje życie to kłamstwo? Jak mogliście? Jak mogłaś pozwolić, żebym żył w nieświadomości? Zanim zdążyłam odpowiedzieć, Kasia podeszła do niego i położyła rękę na jego ramieniu. Piotr, chciałam ci powiedzieć już dawno. To Marek i Anna nalegali na tajemnicę. Nie waż się go dotykać, syknęłam, odpychając jej rękę. Nie po tym wszystkim. Wtedy poczułam, że coś we mnie pęka. Spokój, który utrzymywałam przez całe życie, maska perfekcyjnej córki, żony i matki, wszystko rozpadło się na kawałki. Skoro już gramy w karty odkryte, zaczęłam, a mój głos był lodowaty, to może powiesz wszystkim, Kasiu, o swoim romansie z profesorem Witkowskim. Tym żonatym, z trojgiem dzieci, tym, który pomógł ci zdać maturę, bo inaczej nie miałabyś szans. Albo o pieniądzach, które ukradłaś z kasy mojego męża, kiedy pracowałaś tam jako sekretarka. Kasia zbladła. O czym ty mówisz? O, teraz udajesz niewiniątko? Marek wszystko mi powiedział. Wybaczył ci, bo miał dobre serce. Ale ja nigdy nie zapomniałam. To był blef. Marek nigdy nic takiego nie mówił, ale widziałam na twarzy Kasi, że trafiłam w dziesiątkę. Niektóre sekrety znała tylko ona. A może opowiesz, jak próbowałaś uwieść mojego ojca? Własnego ojca? Pamiętasz tę noc, gdy matka wyjechała do sanatorium?
Teraz to matka gwałtownie wciągnęła powietrze. Anna, przestań! Nie, mamo, koniec kłamstw. Wszystkie brudy na wierzch. Właśnie tego chciała Kasia, prawda? W oczach Kasi zobaczyłam mieszaninę strachu i nienawiści. Wiedziała, że przekroczyłam granicę, za którą nie ma już odwrotu. Piotr stał między nami, patrząc to na jedną, to na drugą, jakby nie rozpoznawał własnej rodziny. Dość! Krzyknął nagle. Dość tego wszystkiego! Wybiegł z sali, trzaskając drzwiami. Chciałam pobiec za nim, ale nogi odmówiły mi posłuszeństwa. Zamiast tego odwróciłam się do zgromadzonych gości. Przyjęcie skończone, powiedziałam cicho. Dziękuję wszystkim za przybycie. A potem, nie patrząc już na nikogo, wyszłam tylnymi drzwiami, zostawiając za sobą chaos, który sama pomogłam stworzyć. Przez trzy dni po stypie nie mogłam znaleźć Piotra. Nie odbierał telefonu, nie wrócił do domu. Zgłosiłam zaginięcie na policję, dzwoniłam do jego przyjaciół, sprawdzałam szpitale. Czwartego dnia przyszedł S M S. Jestem u Kuby. Potrzebuję czasu. Nie szukaj mnie. Kuba był jego najlepszym przyjacielem od podstawówki. Zadzwoniłam do matki Kuby, pani Jadwigi. Jest bezpieczny, zapewniła mnie, ale bardzo zraniony. Daj mu przestrzeń, Anno. W międzyczasie Tomasz skontaktował się ze mną w sprawie formalnego odczytania testamentu. Musimy to zrobić, Anio, takie są procedury. Zgodziłam się, im szybciej zakończymy tę farsę, tym lepiej. Kancelaria Marka mieściła się w starej kamienicy przy rynku głównym. Siedziałam sztywno w skórzanym fotelu, gdy Tomasz odczytywał ostatnią wolę mojego męża. Kasia siedziała naprzeciwko, ubrana na czarno, z twarzą pozbawioną wyrazu. A dom przy ulicy Lipowej siedem w Krakowie przekazuję mojej szwagierce Katarzynie Nowak z zastrzeżeniem, że nie może go sprzedać ani wynająć do czasu osiągnięcia pełnoletności przez naszego syna Piotra Kowalskiego. Słuchałam jak przez mgłę. Naszego syna, nie mojego, naszego, Marka i Kasi. Firmę prawniczą Kowalski and Partnerzy przekazuję w całości mojej żonie Annie Kowalskiej. Gdy Tomasz skończył czytać, Kasia wstała, by wyjść bez słowa. Zatrzymałam ją, chwytając za rękę. Dlaczego teraz? Zapytałam. Po tylu latach, dlaczego nie pozwoliłaś mu odejść w spokoju?
Kasia spojrzała na mnie, a w jej oczach zobaczyłam coś, czego się nie spodziewałam. Ból. Bo umierałam od środka, Anno. Każdego dnia, widząc, jak wychowujesz mojego syna, jak on kocha ciebie, a nie mnie. Marek obiecał, że powie ci prawdę, że znajdziemy sposób, by Piotr poznał prawdę o swoim pochodzeniu, ale zawsze znajdował wymówki. Jeszcze nie teraz, Kasiu, Piotr jest za mały, Anna by tego nie zniosła. A potem, potem nagle umarł, zabierając tę obietnicę ze sobą. Jej słowa uderzyły mnie mocniej niż jakikolwiek fizyczny cios. Czy on, czy Marek kochał cię? Zapytałam, sama nie wiedząc, czy chcę znać odpowiedź. Kasia zawahała się. Na swój sposób. Ale to ciebie poślubił, Anno. To z tobą zbudował życie. Z litości, z obowiązku, z wyboru, odparła cicho. Miał wybór i wybrał ciebie. Tydzień później Piotr zgodził się ze mną spotkać. Wybraliśmy neutralny teren, kawiarnię Kamelot na Starym Mieście. Gdy go zobaczyłam, moje serce pękło po raz kolejny. Schudł, miał cienie pod oczami, wyglądał na starszego niż jego siedemnaście lat. Zrobiłem test D N A, powiedział bez wstępu, siadając naprzeciwko mnie. Z Kasią. Wynik pozytywny. Skinęłam głową. Spodziewałam się tego. Ale znalazłem też coś innego, kontynuował, wyjmując z plecaka pożółkłą kopertę. W rzeczach taty. List do ciebie, napisany sześć lat temu. Drżącymi rękami otworzyłam kopertę. Kochana Anno, zaczynał się list. Jeśli to czytasz, to znaczy, że zabrakło mi odwagi, by powiedzieć ci prawdę osobiście. Prawdę o Piotrze, o mnie i Kasi. Nie mam usprawiedliwienia dla tego, co zrobiłem. Byłem słaby, samotny, a Kasia, Kasia zawsze potrafiła znaleźć moje słabe punkty. To był jeden raz, jeden błąd, który kosztował nas wszystko. List był długi, cztery strony wyznań, żalu, wspomnień. Marek opisywał, jak dowiedział się o ciąży Kasi, jak początkowo chciał zostawić mnie dla niej, ale ostatecznie nie mógł. Bo to ciebie kochałem, Anno, zawsze. Kasia to wiedziała i nienawidziła cię za to jeszcze bardziej. Zgodziła się oddać dziecko, udawać, że jest twoje, ale za cenę. Ciągle chciała więcej. Pieniędzy, uwagi, obietnic. Teraz grozi, że powie Piotrowi prawdę, jeśli nie przepisze na nią domu. Może to tchórstwo, ale zrobię to. Dla świętego spokoju. Dla Piotra, dla nas.
Łzy kapały na papier, rozmazując atrament. Piotr siedział w milczeniu, pozwalając mi czytać. On cię kochał, mamo, powiedział cicho, gdy skończyłam. Ciebie, nie ją. Mamo. Nazwał mnie mamą. Rozmawiałem też z babcią, kontynuował Piotr. Powiedziała, że Kasia zawsze była trudna, że od dziecka rywalizowała z tobą o wszystko, że kiedy ty i tata wzięliście ślub, ona wpadła w furię. Mówiła, że kiedyś ci odbierze wszystko, co kochasz. Pokiwałam głową. To brzmiało jak Kasia, którą znałam, a nie ta zraniona kobieta z kancelarii. Co teraz? Zapytałam. Co chcesz zrobić? Piotr westchnął. Nie wiem. Biologicznie ona jest moją matką. Ale ty, ty jesteś moją mamą. Zawsze byłaś. Przytuliłam go mocno, bojąc się, że jeśli puszczę, stracę go na zawsze. Trzy dni później pojechaliśmy razem do Kasi. Mieszkała teraz w naszym, jej domu przy Lipowej. Otworzyła drzwi, wyraźnie zaskoczona widokiem nas obojga. Możemy wejść? Zapytał Piotr. W salonie niewiele się zmieniło. Te same meble, te same obrazy na ścianach, nawet ten sam zapach lawendowych świec, które zawsze lubiałam. Przeczytałem list taty, powiedział Piotr bez ogródek. Wiem wszystko. O szantażu, o pieniądzach, o wszystkim. Kasia zbladła. To nieprawda, Marek przeinaczył. Nie kłam, przerwał jej Piotr. Już dość kłamstw. Chcę znać prawdę, całą prawdę. I wtedy, ku mojemu zaskoczeniu, Kasia załamała się. Łzy spłynęły po jej twarzy, gdy osunęła się na kanapę. Zawsze wszystko miałaś, Anno, wyszeptała. Miłość rodziców, najlepsze oceny, potem wspaniałego męża, karierę, syna. A ja, co ja miałam? Cień. Zawsze byłam tylko cieniem wielkiej Anny. Nie odpowiedziałam. Nie było sensu wdawać się w dyskusję, czy rzeczywiście miałam wszystko. Czy surowe wychowanie, oczekiwania rodziców, ciągła presja były czymś, czego można zazdrościć. Chcę, żebyś wiedziała, powiedział Piotr, patrząc prosto na Kasię, że biologicznie jesteś moją matką i nie odrzucam tego, ale Anna, ona jest moją mamą i to się nie zmieni. Kasia pokiwała głową, ocierając łzy. A co do domu, kontynuował Piotr, prawnie należy do ciebie, ale moralnie ten dom należy do naszej rodziny, do całej rodziny, łącznie ze mną i moją mamą.
Ku mojemu zaskoczeniu Kasia znów skinęła głową. Wiem, powiedziała cicho, i nie zamierzam was stąd wyrzucać. Możecie tu mieszkać, jak długo chcecie. Ja... ja wracam do Warszawy. Tu jest zbyt wiele wspomnień. Kiedy wychodziliśmy, Kasia zatrzymała mnie w drzwiach. Przepraszam, Anno, wyszeptała. Za wszystko. Nie wiem, czy kiedykolwiek będziesz mogła mi wybaczyć, ale... Przerwałam jej, unosząc dłoń. Nie dziś, Kasiu, może kiedyś. Ale nie dziś. Tej nocy, gdy Piotr już spał, usiadłam w kuchni z kieliszkiem wina, przeglądając stare zdjęcia. Marek i ja w dniu ślubu, Piotr jako niemowlę, nasza trójka na wakacjach nad Bałtykiem, rodzina, którą stworzyliśmy, mimo wszystkich kłamstw i sekretów. Dom przy Lipowej pozostał nasz, mój i Piotra. Kasia przepisała go na nas miesiąc później, zachowując jedynie małe mieszkanie na poddaszu, gdzie zatrzymuje się, gdy przyjeżdża do Krakowa. Nadal jest to trudna relacja, pełna niewypowiedzianych żali i bólu, ale powoli uczymy się żyć z prawdą. A ja? Ja w końcu zrozumiałam, że rodzina to nie tylko krew i D N A. To wybory, które podejmujemy każdego dnia. Wybór, by kochać, by wybaczyć, by iść naprzód, nawet gdy droga jest wyboista i pełna niespodzianek. Minął rok od śmierci Marka. Rok pełen bólu, gniewu, ale też uzdrowienia. Piotr zdał maturę i dostał się na prawo, chce iść w ślady ojca. Ja wróciłam do pracy w szpitalu, gdzie odnajduję spokój w pomaganiu innym. Kasia, cóż, Kasia i ja prowadzimy ostrożny taniec wokół siebie. Nie jesteśmy przyjaciółkami, może nigdy nie będziemy, ale nauczyłyśmy się szanować swoje granice. Prawda może boleć, może rozdzierać rodziny i niszczyć wszystko, co uważaliśmy za pewne. Ale kłamstwo? Kłamstwo zabija powoli, od środka, jak trucizna sącząca się do krwiobiegu. Nasz dom przy Lipowej nie jest już wypełniony sekretami. Jest w nim miejsce na smutek, na żal, ale też na szczerość i nadzieję. Jeśli w twojej rodzinie też kryją się tajemnice, a wierzcie mi, każda rodzina je ma, znajdź odwagę, by stanąć w prawdzie. Nie po to, by zniszczyć, ale by odbudować na solidnych fundamentach. Bo prawdziwa miłość, prawdziwa rodzina może przetrwać nawet najcięższe burze. Jeśli moja historia coś dla ciebie znaczy, zostaw komentarz poniżej. Zasubskrybuj kanał, by usłyszeć więcej takich historii.
Pamiętaj, że nie jesteś sam w swoim bólu, w swoich zmaganiach. Wszyscy nosimy blizny. Ale to właśnie one czynią nas silniejszymi.